Witam, drogie rybki. No i już mamy grudzień, mamy święto Bożego Narodzenia za pasem, więc <clears throat> ponieważ to jest w grudniu, chcę Wam życzyć jak najlepszych świąt Bożego Narodzenia, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, no i najwięcej radości, no i niech Wam się wszystkie marzenia spełnią. No więc mamy pełnię Księżyca szóstego grudnia i to w Bliźniętach, który kreuje intensywny vortex mentalnych emocji i rozciągamy naszą inteligencję w sprawie czy też dwóch, które musimy po prostu skonfrontować. Nów Księżyca następuje dwudziestego pierwszego grudnia i to jest bardzo mocny i wpływowy cykl nowiu Księżyca, jak też i bardzo szczęśliwy. I aby nasze intencje się spełniły, to jest wymagana dyscyplina, cierpliwość i odpowiedzialność. Wenus jest w Strzelcu i opuścił Skorpiona romantyczną, y, romantyczną energią. Przeszła też intensywną i z intensywną energią do wolnego duchem Strzelca. Na pewno też będą i tutaj intensywne chwile, biorąc pod uwagę fakt, że Strzelec jest po prostu znakiem ognistym. No i jego znakiem ognistym, jego prawda i wyższe duchowe znaczenia są pro-, priorytetem Wenusa w Strzelcu. Jowisz w Lwie będzie się cofał od dziewiątego grudnia do ósmego kwietnia dwa tysiące piętnastego. To dotknie większość urodzonych pod znakiem Strzelca, ponieważ Jowisz jest ich planetą i jak również i Lwa, którego Słońce znajduje się też w Jowiszu. Jeżeli masz Lwa i Strzelca na swoim wykresie urodzeniowym, to też cię bardzo to dotknie. Ale czasami cofanie się może być też i pomocne. Po prostu daje nam szansę spojrzenia na aspekty w naszym życiu z innej perspektywy. Jowisz rządzi naszymi uczuciami, jest planetą mądrości, jest planetą entuzjazmu i optymizmu i daje nam możliwości rozwoju w naszym życiu. A jak się cofa, to wchodzi w nasze duchowe wnętrze i jego dalszy rozwój. Saturn opuszcza Skorpiona. <laughs> Nareszcie!
I wchodzi do Strzelca dwudziestego czwartego grudnia. Zaczyna się uciecha, bo opuszczając Skorpiona pobraliśmy lekcję z życia. Przynajmniej wielu z nas to zrobiło. I dlatego też wielu z nas odetchnie po prostu z ulgą. Ponieważ wiemy, że lepsze dni już są przed nami, które dowiodą, że warto było czekać i ciężko pracować nad swoim życiem. Także to tyle o planetach. No, waszą pierwszą kartą, drogie rybki, na miesiąc grudzień jest czwórka kielichów. Proszę bardzo. Czwórka kielichów. Nowy związek na horyzoncie, drogie rybki. Dla ciebie. Osobista satysfakcja i zadowolenie. Nowe plany, idee i pomysły. Akcja i realizacja marzeń. Jak również życzliwość innych ludzi. I odzyskasz swój emocjonalny balans. No piękną masz kartę, droga rybko. Drugą kartą jest siódemka kijów. Zawodowy lub związany z pracą problem może być po prostu rozwiązany, jak podejdziesz do tych spraw z cierpliwością i indy- indywidualnie rozwiążesz każdą sytuację po kolei. Uważaj na swoje zdrowie, bo jesteś osłabiona, rybko. I podejdź z powagą do swoich marzeń, ambicji i potrzeb własnych. To jest bardzo ważne. Trzecią kartą jest trójka kijów, ale odwrotnie. Tak powinnam pokazać. Trójka kijów, ale odwrotnie. To jest po prostu os- ostrzeżenie. Uważaj, bo możesz się pomylić przez nieuwagę i roztargnięcie. Możesz mieć też koło siebie nieprawdomównego pomocnika, w cudzysłowie, czy też przyjaciela albo przyjaciółkę. Ok? Także to jest małe ostrzeżenie. Ostatnią, podsumowującą kartą jest szóstka monet. I tutaj dostaniesz nowy strumień energii, która, który praktycznie przyniesie ci nowe realia.
I te realia cię nagrodzą. To jest bardzo mocne. Nowe plany i projekty, które też będą bardzo owocne. Też może oznaczać podział majątku przez rozwód lub, lub otrzymany spadek. Ale masz też i pomocnych ludzi koło siebie. Dostaniesz prezent od kogoś bliskiego. Także to tyle, jeśli chodzi o miesiąc grudzień. Masz bardzo ładną kartę, oprócz tego jednego ostrzeżenia przez roztargnięcie, no ale są święta, więc możemy być trochę skołowani. I twoją, twoim aniołkiem na miesiąc grudzień jest Archanioł, Archanioł Rafael. Proszę bardzo. No i Archanioł Rafael mówi: pomagam ci w istniejących wezwaniach w tobie i innych. Potrafisz się uzdrowić i innych też, tak jak ja to robię. No widzisz, nawet aniołek cię wspiera. Możesz nie dość, że siebie uzdrowić, to jeszcze i innych. Bardzo ładna, ładny anioł. I to jeszcze Archanioł Rafael. No i oczywiście kamyczkiem waszym na miesiąc a, grudzień jest lapis lazuli. Elementem jego jest woda, a astrologiczną planetą jest Merkury. Posiada silne, uspokajające możliwości i utrzymuje pod kontrolą złość. Racjonalizuje silne emocje i polecany jest tym, którzy mają problemy menstrualne. Także bardzo ładny kamyczek. To jest taki niebieskawy, może o, tak będzie lepiej. Niebieskawy kamyczek, lapis lazuli. I tak jak zawsze przypominam, kamyczki oczyszczać. Do szklanki z wodą nasypać soli niejodowanej i najlepiej robić to dwa razy w miesiącu. Wnów i pełnię księżyca. Włożyć, czy to w biżuterii, czy luzem, czy jedno i drugie można razem włożyć i niech one się z tego dziadostwa oczyszczają, dlatego że kamyczki to energia. One dają nam to, jakie mają znaczenie, a też i pobierają negatywne aspekty od nas i z naszego otoczenia, w jakim się znajdujemy. Także dbajmy o nie, to i one będą dbać o nas. Także to tyle, jeśli chodzi o przypomnienia i kamyczki.
No i oczywiście, jeżeli chcecie mieć przeze mnie karty rozłożone prywatnie, to proszę do mnie napisać. Pod każdym wideem są, jest moja informacja, moja strona internetowa, na której jest formularz, który możecie wypełnić i wysłać, albo mi po prostu przesłać e-maila. Ja w przeciągu dwóch, trzech dni, trzech dni zawsze odpowiadam. Taka sesja trwa dwadzieścia do trzydziestu minut i kosztuje dla tych w Polsce, zaznaczam ci, którzy mieszkają w Polsce i płacą z Polski, dwadzieścia dolarów. A dla tych poza granicami kraju, którzy mieszkają i pracują w innych krajach, pięćdziesiąt dolarów. Robię to przez Skype'a, przez telefon, albo mogę Wam wysłać prywatne wideo, które tylko Wy i ja możecie oglądać. I takie wideo możecie oglądać ile razy chcecie, gdzie chcecie, jak chcecie, o której chcecie. Także jest bardzo po prostu popularne. Także to tyle i dziękuję za nowych subskryptów i za tych, których już mam. Jest Was coraz więcej i cieszę się z tego powodu bardzo. I proszę o nowych. No więc żegnam do pełni księżyca, bo następny mój odczyt będzie w pełni księży-, przed pełnią księżyca praktycznie jeden dzień czy dwa. No i życzę jeszcze raz najlepszego. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Do widzenia.